Cześć wszystkim, w dzisiejszym filmiku będzie tak, wolałabyś. To są oczywiście wymyślone nie przez widzów, ale przez Agatę. Wymyśliła mi 6 pytań. Co bym wolała? Więc pierwsze, wolałabyś być z przystojnym, ale nie romantycznym facetem, czy z romantycznym, ale nie przystojnym? O Jezu. Bo chodzi o romantyczny, to pewnie chodzi o jakieś rozpieszczanie. No to raczej bym wolała być to pierwsze. Nie, to drugie, bo nigdy mi nie wchodzi o wygląd, tylko o to, co ma w środku, jak to niektórzy mówią. Następne pytanie jest to, wolałabyś spotkać Jake'a Dobrowskiego czy Remigiusza? Raczej Remigiusza, tylko dlatego, że tak szczerze jest bardziej cool. Trzecie, wolałabyś nie mieć rzęs czy brwi? Ciekawe, bo chyba raczej rzęs, tylko dlatego, że rzęsy można doczepić, ale brwi można namalować. To raczej chyba bez brwi, bo chcąc nie chcąc rzęsy to jest taki fajny atut dziewczyny. Więc wolałabym nie mieć brwi. Następne, czyli czwarte, wolałabyś kupować w McDonaldzie czy w KFC? W McDonaldzie. Piąte, wolałabyś nosić aparat na zęby czy nosić okulary? To zależy, jakie to by były okulary, bo gdyby to były kujonki, ale i tak bym wolała mieć aparat na zęby. Szóste. Wolałabyś zmienić twarz czy włosy? Jeżeli chodzi o makijaż lub o operacje plastyczne, to czy o włosy, to bym wolała zmienić włosy. Bo w zmienieniu włosów może chodzić o przefarbowanie lub inne uczesanie, ale w operacji plastycznej raczej nie. Więc to było wszystkie pytania zadane przez Agatę. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, piszcie pod filmikiem w komentarzu i zadawajcie mi, co bym wolała. I w przyszłym tygodniu postaram się zrobić jakiś wybrany przez Was challenge. To dzięki, to do następnego razu. To pa!